Ósme przykazanie mówi o tym, by nie dawać fałszywego świadectwa przeciwko bliźniemu. Dzisiaj mało kto oczekuje wierności temu przesłaniu od polityków, ale oczekiwania wobec pracowników katolickich mediów są z pewnością większe. Stąd niemiłe zaskoczenie, jakie towarzyszy lekturze ostatniego numeru tygodnika Gość Niedzielny. Znajdziecie w nim Państwo obszerny tekst zatytułowany Bajka o Śląsku. Tekst, który w istocie stanowi bezpardonowy atak na Ruch Autonomii Śląska. To jednak nie RAŚ opowiada bajkę o Śląsku, to autor przywoływanego artykułu opowiada bajkę o RAŚ. Chcąc sprostować wszystkie przekłamania, półprawdy, na których oparty jest ten tekst, musiałbym wystąpić w filmie pełnometrażowym. To zaskoczenie, że katolickie medium bierze udział w atakach na stowarzyszenie, które dąży do urzeczywistnienia zasady sformułowanej w społecznej nauce Kościoła. Tą zasadą jest subsydiarność. Subsydiarność, która mówi o potrzebie zachowania autonomii mniejszych wspólnot, wspólnot lokalnych czy regionalnych. Zaskoczeniem jest również to, że taki artykuł ukazuje się w środku kampanii wyborczej. Rodzi to podejrzenie, iż autor dał się uwikłać w doraźną polityczną grę. Chciałbym jednak wierzyć, że tak nie jest. Dlatego w najbliższym czasie skieruję odpowiedź na tezy zawarte w owym artykule do redakcji Gościa Niedzielnego, licząc, że pozostanie ona wierna wysokim standardom uczciwości i rzetelności dziennikarskiej. Czy tak się stanie? Będziecie Państwo mieli okazję się przekonać, sięgając po kolejny numer tygodnika Gość Niedzielny.